Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak fajnie na początkowym etapie gry zarobić sporą ilość pieniędzy. Będziemy musieli uzbroić się w łuk i strzały, dosyć dużo tych strzał i najlepiej tych tier wyżej od tych podstawowych, żeby jak najmniej strzał zużywać do pokonania tych jelonków. Naszym głównym zadaniem jest po prostu ich ubijanie. W tym miejscu jest ich bardzo dużo. Na ten moment nie widać tego, bo inni gracze je powybijali, ale wystarczy, że będziemy sobie chodzili wokół tej ścieżki i naprawdę będzie można sobie zarobić spory kawał złota. Przy okazji będziemy mogli sobie nawet bić te skałki. Z tych skałek też będziemy mieli szansę na to, żeby zdobyć takie unikatowe e, rzeczy, jak jakieś rubiny, jakieś szafiry, które też możemy sprzedać za bardzo fajną sumkę. A żeby przyspieszyć sprzedaż, będziemy mogli wejść do bazy naszej osady, wejść do tej skrzynki i wszystkie przedmioty, jakie udało nam się zdobyć z tych łowów, bo polecam ogólnie wszystko sprzedać, jeżeli zależy nam na zarabianiu pieniędzy. Dajemy do tego chesta i po jakimś czasie te itemy się sprzedadzą. Prawdopodobnie jest to o, o szóstej i o osiemnastej. Nie pamiętam dokładnie. I to tyle. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników, jak i zostawienia suba. Strzała!